Dzień dobry. Dzień dobry, drogie smyki. Witam Was po raz drugi w nowym sezonie, piątym sezonie cyklu Rozśpiewane Smyki w świecie muzyki. W imieniu zarządu i dzielnicy Bielany bardzo serdecznie witam Was, drogie dzieci, witam Waszych rodziców, dziadków, ciocie, wujków, rodzeństwo i całe rodziny, które mam nadzieję teraz tam, po drugiej stronie ekranu, zgromadziły się, żeby bawić się wesoło muzyką. Każdy odcinek jest niezwykły, ale ten dzisiejszy naprawdę będzie wyjątkowy. Mieszkał w morzu pewien koń Horacy. Bardzo on nie lubił żadnej pracy, lubił za to cały dzień rybom przyglądać się. Kręcił głową w każdą niemal stronę, patrzył pilnie, gdzie pływają one i przez cały długi dzień liczył dokładnie je. Ta piosenka nie bez powodu jest o takim koniku, który był trochę taki leniwy chyba, bo nie lubił żadnej pracy. I wiecie, że one naprawdę są trochę leniwe? One na przykład nie pływają ze swoim jedzonkiem. I po prostu czekają, jak jakaś tam smakołyk im przed nosem przepłynie. I wtedy robią pff, ciach. Niezłe są, nie? Teraz czas na gościa.
Buenos días.
Pani Beatriz Bianco, jak sama o sobie mówi, jest polską śpiewaczką urodzoną w Wenezueli.
El cantar tiene sentido, el cantar tiene sentido, entendimiento y razón. Y el cantar tiene sentido, el cantar tiene sentido, entendimiento y razón. Una buena pronunciación, la buena pronunciación y el instrumento al oído.
Ale pięknie!
Dziękuję, dziękuję. Właśnie tu morze było.
Uwaga. Mieszkał w morzu pewien koń Horacy, bardzo on nie lubił żadnej pracy, lubił za to cały dzień rybom przyglądać się. Raz, dwa, trzy, policz i ty.
Poli.
Raz, dwa, trzy, policz ty.
María Moñitos me convidó a comer plátano con arroz. Como no quise su masacote, María Moñitos se disgustó. Petrona Concha Natividad come chorizo sin cocinar, chupa bagazo como cochino y come ají sin estornudar. ¡Ah!
Mówiłam, że wesoło jest w tej Wenezueli. Wenezueli. Widzieliście, jak pani Beatriz wesoło to śpiewała? Grała całą twarzą w ogóle. Fantastycznie.
Los chimichimitos estaban bailando el coro corito, tambores. Los chimichimitos estaban bailando el coro corito, tambo. Que baile la india, tambores. Que baile la baile, tambores. Que baile la india, tambores. Con el indiecito.
Tambore! <laughs> Pięknie, widzicie? Raz, dwa, trzy, policz i ty.
Ras.
Raz, dwa, trzy, policz ty. Dziękujemy, Smyki. Teraz nasz dżingiel pięknej niedzieli i do zobaczenia za miesiąc. Pa!